Jeżeli chcesz zadbać o siebie bardziej, ale widzisz, że nie masz wsparcia w otoczeniu, to z jednej strony warto jest dać temu dużo zrozumienia, bo jeżeli wielokrotnie już próbowałaś i ci się to nie udawało, no to też normalne, że inni cię nie będą w tym wspierać, czy sami mają swoje problemy, czy walki, które przechodzą. I warto jest na początku nawet nie mówić o tym, że ty coś zmieniasz i robisz coś dobrego. Później jak będą efekty, to wszyscy cię będą pytać, jak ty to zrobiłaś. Warto jest sama z sobą zapisać sobie, jak ty chcesz wyglądać, dlaczego chcesz to zrobić i dosłownie umówić się z sobą, żeby zrobić na samym początku jedną rzecz dziennie. I to może być wypicie 2 litrów wody, pójście na spacer, zrobienie treningu, czy chociaż jednego posiłku, który jest zgodny z tym, co chcesz osiągnąć. I rób sobie te rzeczy chociaż przez tydzień, przez miesiąc, będą efekty, będziesz czuć się lepiej i zaraz będziesz chciała i będziesz gotowa, żeby robić więcej.